Czy marzyliście kiedyś o wyjeździe w góry z paczką znajomych? Ja marzyłam i udało mi się to marzenie spełnić. I to z cudownymi ludźmi.
Hej, Karolina.
I jeszcze Gabi, ale dosiadła się później. A to wszystko w Szklarskiej Porębie. Wynajęliśmy wspólnie małą góralską chatkę, która miała bajeczny klimat i świetnie się w niej bawiliśmy. Tym bardziej, że pierwszego dnia przywitał nas deszcz.
Wow.
Za pierwszym, nie?
John pilnuje porządku.
Moi znajomi to również artystyczne dusze, więc nie mogło obejść się bez fotek. Jako że brzydka pogoda zatrzymała nas w chatce, postanowiliśmy urządzić sobie wykwintną kolację. Podczas wyjazdu dwa razy byliśmy też w restauracjach, no ale oczywiście najlepiej smakowało to, co zrobiliśmy sobie sami.
Akcja.
Żeby tak wszystko tak podbiło się.
O, to czekaj, o, zrobię tak. Czekaj.
Ale na te z przodu, na te tutaj, okej, mam ostrość.
Dobra, ja zrobię tak. I sypnę.
A jest nie za ostro światło, czy wyżej?
Może być, czy nie?
Wyżej może.
No, wyżej może to.
Patrz, gotowa?
Okej. Sypnij. Dobra.
Pięknie!
Sałatka. Tak, no. Pykaj.
3, 4.
Widok z rana był cudowny. Całej tej melancholii nie zniszczyła nawet moja okropnie smakująca kawa.
Po śniadanku i szybkiej sesji ruszyliśmy w drogę. Nasza trasa była naprawdę malownicza, tym bardziej, że pogoda zmieniła się o 180 stopni i mieliśmy przepiękne słońce. A pierwszym punktem na trasie był wodospad Kamieńczyka.
To jest filmik, wiecie o tym.
Po wodospadzie ruszyliśmy szlakiem aż do Hali Szrenickiej i dalej. Nie wchodziliśmy jednak na sam szczyt, bo chcieliśmy uniknąć wiatru, który tego dnia dawał w kość.
Następnie ścieżkami z pięknymi widokami aż do schroniska pod Łabskim Szczytem, którego nie nagrałam. Sorki. Nagrałam za to masę strumyków i roślinności. I tak skończył się drugi dzień, tym samym kończąc moją krótką wycieczkę. Ostatniego dnia musiałam wyruszyć wcześniej, by do wieczora dotrzeć do domu. I to jest koniec mojej podróży.